Droga Filadelfio, witamy Was bardzo serdecznie na tym miejscu w tą kolejną piękną niedzielę. Wierzę w to, że macie tutaj już niezapomniane chwile, a przed nami jeszcze więcej. A teraz proszę wysłuchajcie kilku ogłoszeń.
Chciałbym też dzisiaj zachęcić prawdziwych mężczyzn do wyjazdu na prawdziwą konferencję pod tytułem Bumerang. Konferencja dla mężczyzn piętnastego szesnastego października dwa tysiące dziesiątego w Warszawie. Pierwszy wieczór będzie kończył się niesamowitym koncertem zespołu Hillsong z Londynu i chciałbym, abyśmy jak największą liczbą mężczyzn wyjechali z tego kościoła i mogli wspólnie razem być inspirowani do tego, aby jako mężczyźni, jako prawdziwi mężczyźni zająć swoje miejsce w Królestwie Bożym, w naszych rodzinach i w naszych kościołach. E, tak więc serdecznie zapraszam wszystkich Was. E, więcej informacji na ulotkach, które możecie otrzymać, e, przy wyjściu w punkcie sprzedaży literatury. Serdecznie Was zapraszam.
Już od pewnego czasu informuję Was o tym, że lista kandydatów do chrztu została otwarta. Do naszego odważnego katechumena dołączyły kolejne osoby. Jeśli Duch Święty przemawia również do Twojego serca i czujesz, że to jest Twój czas, to zachęcam, zapisz się już po dzisiejszym nabożeństwie. Lista ta dostępna jest na stoisku sprzedaży literatury w głównym holu kościoła.
Kochani, tydzień temu mieliśmy fantastyczne sześć godzin podczas kursu, e, liderów grup opieki. E, myślę, że był to dobry czas, e, dla Was i w tym tygodniu o godzinie osiemnastej, czyli czternastego października, tutaj w naszym, e, kościele kolejne seminarium, kolejne trzy godziny. Serdecznie zapraszam wszystkich tych, którzy uczestniczą w tym spotkaniu. czternastego października, godzina osiemnasta, kurs liderów.
A teraz kilka słów do każdego, kto czuje się młodo duchem, młodo ciałem. Słuchajcie, już dwudziestego drugiego października kolejna stacja Złap Kierunek. Wydarzenie wyjątkowe, niezwykłe, sami wiecie, zaproście swoich znajomych, jak najwięcej, dlatego że właśnie na tym najbardziej zależy, żeby ludzie usłyszeli o Bogu, żeby mieli możliwość oddania Mu swojego życia. Będzie mega gość Bartek Tomczyński, który jest niezwykłym facetem, w niezwykły sposób potrafi mówić, inspirować, zachęcać, motywować, dlatego przyjdźcie, bądźcie koniecznie i weźcie ze sobą znajomych. Zapraszam.
To już wszystkie ogłoszenia na dzisiaj. Cieszymy się, że byliście razem z nami. Po nabożeństwie zapraszamy Was do naszej kawiarni, aby spędzić jeszcze parę chwil razem ze sobą i zapraszamy na kolejną niedzielę za tydzień o godzinie jedenastej na to miejsce.